Istnieje pierdyliard różnych protokołów, blockchainów i różnych warstw drugich i trzecich. Ale jest jeden projekt, który zamierza zjednoczyć ten świat i jest on aktualnie jednym z największych cross-chainowych protokołów z wyceną na poziomie 3 miliardów dolarów i dofinansowaniem równym ponad 260 milionów dolarów. Tym właśnie jest LayerZero, czyli wyczekiwany przez wielu projekt, który miesiąc temu wypuścił nareszcie swój token ZRO i w ostatnich dniach wzrósł aż o kilkadziesiąt procent. A w tym materiale dowiesz się, jak dokładnie działa ich produkt, jaką posiada tokenomię i czy tak naprawdę używa go odpowiednio dużo osób, by w niego inwestować. Przeniesiemy się teraz na stronę LayerZero i tutaj możemy przeczytać definicję. I brzmi ona następująco. LayerZero to technologia, która pozwala aplikacjom przenosić dane pomiędzy blockchainami, unikalnie wspierając odporne na cenzurę wiadomości i niewymagający pozwolenia rozwój przez niezmienne smart kontrakty. Super, ale co to oznacza? Oznacza to, że LayerZero po prostu pozwala przenosić aktywa między blockchainami w sposób zaufany, w sposób bez żadnej centralnej kontroli i każdy może z niego korzystać bez pozwolenia. Czyli na przykład możesz przenieść swoje ETH z sieci Arbitrum na sieć Base bez konieczności korzystania na przykład z giełdy czy mostów. Na ten moment przy użyciu LayerZero zostało przeniesione ponad 135 milionów wiadomości wartych 50 miliardów dolarów na 70 blockchainach, korzystając z ponad 200 aplikacji. Oprócz tego to trzeba przyznać, że ekosystem ten jest naprawdę przepotężny, mocna infrastruktura, ale nie ma też co się dziwić, bo jest to aktualnie topowy projekt wśród cross-chainowych rozwiązań. Na ich stronie możemy zobaczyć tych największych partnerów, którzy są w ekosystemie i są to m.in. Etherfi, Ethena, PancakeSwap, Shrapnel czy Magic Eden. Wracając do dofinansowania, o którym mówiłem na początku, to LayerZero miało łącznie 5 rund inwestycyjnych, w których zebrali dokładnie 263,3 milionów dolarów. Jak możesz teraz zauważyć na ekranie, to w LayerZero inwestowali naprawdę poważni gracze na rynku kryptowalut, tacy jak A16Z, Coinbase, Binance czy już upadły FTX. W temacie tokenomii to obecnie w obiegu mamy 111 milionów tokenów ZRO, co przy obecnej cenie daje nam market cap równy 560 milionów dolarów, a całkowita wycena w tym przypadku będzie wynosić ponad 5 miliardów dolarów, ze względu na to, że maksymalna podaż to aż miliard tokenów. Do 20 czerwca 2025 roku LayerZero nie planuje żadnych unlocków. Od tego dnia rozpocznie się uwalnianie tokenów dla partnerów, ludzi, którzy wcześniej mieli jakiś wkład w projekt i dla community. I tak co około miesiąc będą stopniowo uwalniane tokeny aż do 20 czerwca 2027 roku, bo wtedy zostanie osiągnięty próg miliarda sztuk w obiegu. Zatem przez około rok od teraz nie będzie inflacji w tym projekcie, a spekuluje się, że właśnie w ciągu roku będą największe wzrosty na tym rynku. To stawia LayerZero w bardzo ciekawej pozycji i ja osobiście zamierzam akumulować tokeny ZRO i będą to zakupy, o których ja oczywiście poinformuję na tym kanale oraz przede wszystkim na moim Telegramie, który jest w pełni darmowy, każdy może dołączyć i zostawiłem link poniżej. Ale upewnij się, że przeczytasz przypięte wiadomości. Ok, a teraz przyjrzymy się danym on-chain, czyli danym prosto z łańcucha bloków. I w tym celu przejdziemy sobie na LayerZero Scan, czyli stronę, na której możemy sprawdzić transakcje, które przechodziły przez LayerZero.
Widzimy, że w ostatnich miesiącach LayerZero zaliczył potężny zjazd, jeśli chodzi o dziennie przeprowadzane transakcje, a to wszystko z powodu ogłoszenia wydania tokena, a jednocześnie snapshota, przez co farmerzy airdropów po prostu odpuścili robienie transakcji, bo już nie było najzwyczajniej w świecie sensu dalej tam działać. Jednocześnie do 20 czerwca widzimy nagły wzrost i spadek. Było to właśnie w dniu wydania tokena ZRO. A następnie możemy sprawdzić różne ścieżki między blockchainami, na jakich protokołach LayerZero ma największą aktywność i jak to wygląda pod względem aktywności sieci. Zatem podchodząc obiektywnie do tematu, to ogólnie rzecz biorąc te statystyki nie są dobrą prognozą dla LayerZero. Po prostu większość osób przestała korzystać z protokołu po ogłoszeniu airdropa i przez to nie mają żadnego interesu, aby go używać. I to samo możemy powiedzieć o aktywnych użytkownikach, którzy coraz bardziej maleją, wracając do poziomów sprzed półtora roku, kiedy nie było jeszcze takiego hype'u na farmienie airdropów. Zatem LayerZero zdecydowanie nie będzie jedną z największych moich toreb, jednak trzeba wziąć pod uwagę, że ten rynek jest nieprzewidywalny i nawet pomimo tych fundamentów, które widziałeś aktualnie, token ZRO jest jednym z najbardziej wzrostowych z ostatnich tygodni. Zatem tak jak mówiłem, chcę mieć małą ekspozycję na ten projekt, ale zdecydowanie nie będzie moją największą torbą. A jeśli interesuje Ciebie, co aktualnie kupuję, sprzedaję, jak rozgrywam aktualnie rynek, to tak jak mówiłem na moim Telegramie LCC, po kliknięciu w link poniżej i przeczytaniu przypiętych wiadomości będziesz mógł dołączyć, jest on w pełni darmowy. Weźmy również pod uwagę, że farmerzy tych airdropów, czyli osoby polujące na airdropy, to ich oczekiwania w ostatnim czasie mocno urosły i prawie każdy projekt, który oferował airdrop dla swoich wczesnych użytkowników, spotkał się z FUDem na początku, strachem i niepewnością. Spodziewali się milionów, a dostali, no nie wiem, parędziesiąt dolarów czy paręset dolarów i tak za darmo. Przez co wiele projektów, które wchodzą na rynek, mają słaby sentyment na początku, ale gdy fundamenty zaczynają wchodzić w grę i zaczynają korzystać ze środków zebranych przez te dofinansowania, to zdarza się, że tego typu projekty dalej się rozwijały, zostawiając emocjonalnych graczy w tyle. Więc tak wygląda LayerZero z mojej perspektywy. Ciekaw jestem Twojej opinii na ten temat, czy w ogóle posiadasz, czy interesujesz się. A to, co teraz widziałeś, to jest analiza projektu, która jest częścią całej playlisty reszty analiz ciekawych projektów oraz jestem w trakcie przygotowywania kolejnych tego typu materiałów, więc obserwuj, jeśli takie coś Ciebie interesuje, bądź na bieżąco, bo na tym kanale, jak historia pokazała, opłacało się być. Więc widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć.